E, no, pff, po prostu <laughs> przetrwaliśmy tą gdzieś ostatnie dwadzieścia pięć minut, to można powiedzieć przetrwaliśmy, plus kapitalna dyspozycja dzisiaj Faby, e, który, który e, nawet chyba jak zmarł, to musiał podać przeciwnikom, żeby to wybronić. E, mówiąc pół żartem, pół serio, ale nie, świetny jego mecz, ale szacunek i gratulacje dla całego zespołu za, za wielkie poświęcenie, wielkie serce do gry, bo, bo brakuje nam dzisiaj, ewidentnie nam brakowało argumentów w ofensywie. Ta piłka niestety szybko wracała i linia obrony pomocy miała mega, mega dzisiaj dużo pracy.
Trenerze, rozumiem, że pan po prostu czeka na powrót reszty zespołu, no bo, no bo w, tych, w, ty, w tym kadrowym, że tak powiem, kształcie to, to ciężko wam będzie walczyć na pewno z zespołami z, z górnej części tabeli.
No jest to oczywiste, to dzisiejszy mecz nawet pokazał. Ja mam tylko jedną nadzieję, że mamy teraz dwa tygodnie pauzy, ponieważ nie gramy za tydzień, mamy te okienko i to jest jak gdyby optymalny czas teraz, żebyśmy gdzieś tam doszli do siebie, powracali, pewnie nie wszyscy, ale, ale już chociaż część i, i tak jak mówię, jeszcze raz gratuluję zespołowi dzisiaj postawy, ten punkt jest na wagę złota.